Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj dycha w pięć minut i głównym bohaterem będzie Gdańsk. To nie będzie oczywiście wycieczka po Trójmieście, ale opis najnowszego niszczyciela w drzewku europejskim, który został niedawno dodany nam do gry. Ten najnowszy niszczyciel z polską banderą posiada dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset żywotności, to z perkiem dowódcy jest to jedna z lepszych wartości w World of Warships, top pięć w ogóle po prostu wśród niszczycieli, więc warto brać to pod uwagę, że nim sporo wytrzymacie. Pancerz tutaj jak u niszczycieli, bardzo cieniutki, delikatny i trzeba na niego uważać. Artyleria to cztery wieże, trzy podwójne sto trzydzieści dziewięć, jedna pojedyncza, identycznie dosłownie jak na Mogadorze. I mamy tutaj artylerię, która przeładowuje co trzy i jeden sekundy, czternaście i cztery kilometra zasięgu z powiększonym zasięgiem i strzelamy tylko, ale tylko pociskami odłamkowo-burzącymi. dwa tysiące punktów obrażeń potrafimy zadać jednym strzałem, dwadzieścia trzy milimetry penetracji, a te obrażenia są naprawdę bardzo wysokie, dlatego że ustępujemy tylko Trompowi, mamy tyle samo co francuskie niszczyciele, chodzi mi tutaj o Klebera. Dodatkowo na tym dedeku posiadacie dziesięciokilometrowe torpedy, osiemdziesiąt sześć prędkości węzłów i jedenaście dwieście obrażeń, bomby głębinowe do obrony przeciwko okrętom podwodnym. Obrona przeciwlotnicza na Gdańsku, moi drodzy, jest bardzo średnia i trzeba nadrabiać tutaj manewrowością, która jest rzeczywiście o wiele bardziej imponująca niż obrona przeciwlotnicza. czterdzieści trzy i trzy prędkości samego okrętu, osiemset dziesięć promienia skrętu i ster przestawia się co pięć i trzy sekundy. Warto też dodać, że kamuflaż na tym okręcie tutaj to osiem i dwa kilometra, czyli nie jest rozwinięty stuprocentowo, możecie go troszkę zmniejszyć, e, odejmując jeszcze dziesięć procent, więc okręt, e, na granicy swojej wykrywalności puszcza torpedy. Co dalej o tym okręcie? Zapraszam serdecznie, zerknijcie na wyposażenie i dowódcę, którego ja tutaj polecam. Najpierw moduły i ulepszenia. Na pierwszym slocie na pewno modyfikacja głównego uzbrojenia, raczej tu nic więcej nie wstawimy. Na drugim slocie ja na pewno osobiście polecam modyfikację do ładowania silnika. Dostajecie czas do ładowania sprzętu trzydzieści procent. Niektórzy próbują grać z wydłużeniem radaru, ale dostajecie dwadzieścia procent tylko radaru. Problem w tym, że radar macie bardzo króciutki i ten procent naprawdę nie będzie taki duży. Co na trzecim slocie? Oczywiście modyfikacja systemów celowniczych, o wiele bardziej Wam się to przyda. Na czwartym slocie modyfikacja napędu, chyba że uznacie, że rzeczywiście o wiele gorzej Wam się nim manewruje, no to możecie zrobić modyfikację układu sterowania. Na piątym slocie na pewno polecam modyfikację systemu kamuflażu, dlatego że raz spadnie Wam zasięg wykrywalności okrętu, ale także rozrzut pocisków, które będą leciały w Waszym kierunku, będzie troszeczkę większy, co na pewno przydaje się temu niszczycielowi, który gra bardzo zaczepno, obronnie bym nawet powiedział. E, co do szóstego slota, tutaj polecam modyfikację głównej artylerii. E, czas przeładowania zmniejsza się o dwanaście procent, Co do samego uzbrojenia, to tutaj, tak jak widzicie, macie standardową grupę naprawczą, macie dymnicę, macie oczywiście doładowanie silnika i radar, ale trzeba powiedzieć, że radar jest dziewięciokilometrowy, w bardzo krótkim czasie przeładowania, bo tylko i wyłącznie pięćdziesiąt siedem, ale też krótkim czasie działania, bo dziesięć sekund, więc jeżeli weźmiecie sobie na drugim slocie moduł ulepszający o dwadzieścia procent, będziecie mieli dwanaście sekund radaru. Lepszą opcją może być wybranie czegoś w perkach kapitańskich. Co do perków kapitańskich, na pewno tutaj jako dowódca polecany jest Jerzy Świrski. Nie dość, że ma dwie fajne cechy, które pozwolą troszkę ubarwić rozgrywkę, to jeszcze dodatkowo ulepszoną adrenalinę jako perk kapitański. Ja tutaj wsadziłem normalnego dowódcę i na nim będziemy tutaj bazować. Pierwsze perki, które na pewno wziąć, to zapobiegawcze utrzymanie, ostatni bastion, ekspert przeżywalności. Ja nie brałem tutaj kamuflażu, gdyż gra mi się troszkę lepiej bez kamuflażu. Za to na czwartym slocie wzięty jest nieustraszony awanturnik, czyli wtedy, kiedy jesteśmy wykryci, strzelamy szybciej i zwiększony zasięg. Dodatkowo wzięta jest adrenalina, ale także wzięty jest specjalista baterii głównej i przeciwlotniczej, aby szybciej strzelać i za jeden ostatni punkcik, który zostaje, nasmarowane tryby, no bo przecież braliśmy moduł, który spowolnia nam szybkość obrotu wież, warto tutaj popracować. Można nie brać na przykład specjalisty baterii głównej, dostaniemy za to trzy punkty, możemy wziąć za to albo nadzorcę, jeżeli uznajecie, że potrzeba wam jednej dymnicy, więcej jednego radaru, ewentualnie można to podzielić i tutaj można wydłużyć poprawiony sprzęt eksploatacyjny o dziesięć procent, ale dzięki temu poprawieniu dostaniecie wydłużenie jeszcze czasu silnika i dymnicy. No i jeden dodatkowy punkcik można walnąć wtedy w likwidatora. A ja zapraszam na szybką ocenę Gdańska, jak mi się grało i jak oceniam go na tle innych dedeków, które mamy właśnie na dziesiątym tierze. Gdańsk to obecnie bardzo interesujący niszczyciel, ale wymagający. Trochę przypomina to Francuzów, ale dodatkowo mamy bardzo interesujące szybkie torpedy. Co prawda torpedowanie i kąty torped nie są takie jak na Francuzach, ale nadrabiamy to dymnicą, czego nie mamy na Francuzach. Nadrabiamy to radarem, który pozwala chociaż na chwilę zrobić takie zdjęcie z Polaroida, gdzie są przeciwnicy i mniej więcej zorientować się, czy możemy podchodzić, czy możemy raszować. Jest to na pewno interesujący dedek, ale naprawdę trzeba uważać nim. Ten niszczyciel według mnie jedyną opcję z kamuflażem, jaką powinien posiadać, opcję właśnie z modułu, żeby ten rozrzut do nas był zupełnie inny. Najlepiej spisuje się w dywizjonach, a jeszcze lepiej spisuje się z innymi niszczycielami, które potrafią z mniejszym spotem podejść, a Gdańsk będzie robił swoją robotę. Jednym słowem zaczepiał, cały czas kąsał i na tym polega między innymi gra Gdańskiem. Zapraszam serdecznie, moi drodzy, na inne materiały z serii Dycha w pięć minut. Ja polecam się na przyszłość. Zawsze subik, like jest mile widziany.